Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam na poniedziałkowy draping mi zdrapek. E, tutaj jedną sobie zdrapam, ale to niechcąco za piątkę, tutaj nic nie było, jak widać, więc ona nie wchodzi w nagrywanie dzisiejsze. Tutaj mam trzy zdrapki, ekstra linię, zadyszkę, Paradiso i e, jeszcze jedną krzyżówkę X L. Troszkę tu zostało do zdrapania, bo się zapędziłam. Kochani, mamy poniedziałek, już jest po weekendzie. Mam nadzieję, że Wasz weekend jakoś super spędziliście. E, dzisiaj mamy cudną pogodę, słoneczko. Nie wiem jak u Was, u mnie jest i bezchmurnie, naprawdę jest rewelacyjna ta pogoda dzisiejsza. Dobrze, nie przedłużając, może zabierzemy się za zdrapki. Kochani, jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Bardzo Ci za to dziękuję. Dzięki Wam, subs- subskrybenci moi i przyszli, przyszli subskrybenci. E, dzięki Wam e, pomagacie mi rozwijać mój kanał i bardzo Wam za to dziękuję, że jesteście ze mną. Dobrze, tutaj nic się nie utworzyło. Mamy Y. Nie wiem, czy ja się tu nie rozpędziłam. S, F. Zaraz zobaczymy. No faktycznie. Na I skończyłam. S, F, bo tu się zapędziłam. S, F. Trapiemy. S. Tak się dzisiaj zapędziłam. S, F. Tutaj jest S jeszcze jedno. Tutaj N A brakuje. S, F nie ma. A w drugiej S i F. Tutaj mamy F. Tutaj nie ma. Nie widzę. I tutaj też nie widzę. Ok, następne to mamy N, Y. Mamy tutaj N, A brakuje. N, Y, szukamy N, Y. N, Y. Tutaj nie ma. Tu jest Y. To będzie pierwsze słówko, sen. N, Y więcej nie ma, a w drugiej N i Y, tu mamy Y, N, tutaj, I tutaj. Dobrze. I kolejne to mamy Z i A. O, fajnie, czyli jest tutaj Modena. Na pewno jakaś wygrana. Z, A. A. Jest sporo, ale czy to w ogóle coś otworzy? To się okaże. A, Z, A. No, ale jak widać, to nic nie dało, ponieważ dużo brakuje. A, N widzę, ominęłam, ale to nic nie zmieniło. Z, A, mamy Z, N chyba też ominęłam oczywiście. Tutaj mamy pierwsze Z, tutaj A. Widzicie, jak dużo, ale to jest tak skonstruowane, że tutaj się nic nie odkrywa więcej. Z, A, mamy Z, A i tyle, czyli nic się tu nie otworzyło, ale mamy jedną wygraną i jest to bonusik. A w bonusiku mamy Modena i w niej mamy pięć złotych. Ok, czyli jest zwrocik. A, A, super. Czyli jest jedna wygrana. Teraz mamy Paradiso w połowie zdrapane, nic tu też się nie utworzyło, numerek dwadzieścia jeden. Więc zobaczymy, co dalej. Mamy w tej zdrapce shorty i ryba. Shorty i ryba. Tutaj mamy rybę. Tutaj nie ma. Tutaj mamy shorty, rybę. Ok. Czy tutaj coś będziemy mieć? Nie. I w ostatniej mamy shorty. Tutaj nie ma. Tu jest ryba, shorty i tu shorty, czyli więcej było. Kolejne symbole to deska i łódź. Deska i łódź. Tu nie ma. Tu jest deska. Dalej nic. Mamy łódź. I tyle. Deska. I w ostatnim Chyba nie ma żadnego. Ani tego, ani tego. Ani łodzi, ani deski. Ok. Ale jeszcze kilka przed nami. To jest krab i serduszko. Mamy krab i serduszko. Mamy tu serduszko. Krab i serduszko. Tutaj mamy krabika. Tutaj nie ma. I w ostatnim mamy krabika. Ale serducha to ja nie widzę. Kolejne to kostka i wiadro. Kostka i wiadro. Mamy kostkę i wiadro. Ok. Przydałby się pomarańcz, tak. Kostka i wiadro. W ostatniej nie mamy żadnego. No nic, trudno. Jeszcze dwa symbole. Nuta i aparat. Szukamy, mamy nutę. Tu nie ma. Tu jest aparat. Tutaj nie ma. I w ostatnim nuta, aparat i tyle. Czyli nic nie będzie. Sprawdźmy sobie. G Z, zgadza się. Czyli pusto. I ostatnia to jest extra linia zadyszka z numerkiem dwudziestym czwartym. Tutaj także nic się nie utworzyło. Nie utworzyło się, więc dalej szukamy kości i rolki. Tutaj mamy kości. Tutaj nie ma. Tutaj są kości i rolki. Przydałaby się jeszcze jakaś wygrana. To są kości. Tutaj i w ostatniej, ale rolek nie widziałam. Chyba nie ma w sumie. Dobra. Kwiat i biedronka. Kwiat i biedronka. Tutaj nie ma. Tu jest kwiat, biedronka. Tutaj nie ma. I w ostatnim także nie ma. Ale jeszcze trochę przed nami gwiazda i popcorn. Gwiazda i popcorn. Tutaj nie ma. Brak. Tutaj jest popcorn. I nie ma. Tylko jeden był, gwiazdy nie było w ogóle. Wiatrak i klapki. Wiatrak i klapki nie ma. Mamy klapki. Tutaj nie ma.
Wiatraczek. Tutaj. O, popcorn ominęłam. Klapki i wiatrak. Tu jest jeszcze wiatrak. Ok. Kochani, a ja Wam zachę- ja Was zachęcam do czwartkowego odcinka, gdzie odbędzie się premiera zdrapki Mega Linie. Wszyscy żeśmy na nią czekali i będzie ona w czwartek, w ten czwartek. Także zapraszam Was, kochani, na oglądanie premierki wznowienia Mega Linii. Mamy arbuz i balony. Arbuz i balony. Tutaj mamy arbuz i tyle. Balonów nie ma. Ostatnie trzy symbole to serducho i tęcza. Serducho i tęcza. Mamy serduszko. Tutaj nie ma. Ale to nic nie zmieniło. I ostatni symbol to moneta. Moneta. Tutaj. Ale dużo braków. To nic nie zmieniło. Czyli pusto. Kochani, tylko jedna zdrapka wygrywa i jest to krzyżóweczka. Dobrze, kochani, Wam bardzo dziękuję za oglądanie, bycie na moim kanale, na wspieranie mnie, lajkowanie, komentowanie i subskrybowanie. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście i zapraszam na czwartkowy draping i życzę Wam miłego, spokojnego, kochani, dnia. Do zobaczenia, pa!